Oczywiście drzewostan, który znajduje się obecnie na zewnątrz, są to samosiejki powstałe w ciągu ostatnich kilkudziesięciu lat po drugiej wojnie światowej. Sama kopuła, spodziewalibyśmy się rzeczywiście czegoś potężnego, wielkiego. Nic z tych rzeczy. Ten pancerz umieszczony jest wysoko na wałach, a twierdza wbrew pozorom górowała nad całym miastem. Nie mogła być wie-, wielka, gdyż byłaby na przykład widoczna na tle jaśniejszego nieba. Oprócz tego, jak, jako bardzo ważny element, musiała być konkretnie zabezpieczona. I właśnie tutaj widać te trzy metry grubości betonu i wbrew pozorom ten malusieńki grzybek waży ponad dziewięć ton, dziewięć tysięcy dwieście kilogramów. Jego pancerz wynosi dwieście trzydzieści milimetrów, dwadzieścia trzy centymetry. Wykonany jest ze specjalnie wzmocnionej stali chromowo-molibdenowej. Zagęszczona struktura jest tej stali. Na ile to było odporne? Otóż wielokrotnie zwiedzając fortyfikacje z czasów nawet drugiej wojny światowej, gdy podobny materiał został zastosowany. Można było trafić kilkadziesiąt razy bezpośrednio w kopułę pancerną, a sam osobiście nie znam ani jednego przebicia na wylot takiego pancerza. Poza tym w języku y, niemieckim wszelkiego typu kopuły obserwacyjne nazywają się Kleinstglock. Przede wszystkim ten drugi człon, Glock, to jest dzwon. No przecież jakiekolwiek, czy pociski broni karabinowej, czy odłamki o ten pancerz aż dźwięczały. Dlatego całość powleczona była miękkim, yy, miękką nakładką, która powodowała wyciszenie tych elementów, żeby ocalał na dłuższy czas obserwator znajdujący się bezpośrednio pod tym pancerzem.
No tak by oszalał. No.